Na program zaprasza sklep muzyczny Pianola.
Przepraszam, kochani, za spóźnienie, ale ruch na ulicy. Zaczynamy. Dzisiaj kontynuujemy rozmowę na temat gitary. Jak się łatwo domyśleć, będziemy mówić o pudełku. W ostatnim programie rozmawialiśmy na temat e, popularnych desek, dech, wioseł albo nie wiadomo jeszcze czego. E, A dzisiaj mówimy o gitarze akustycznej. Wiadomo, czym się ta gitara różni od e, gitary elektrycznej, czyli pudłem.
Rezonansowym.
No ale to pudło jeszcze coś ma takiego.
No jest to coś, co nam w pewnym stopniu przybliża instrument do gitary elektrycznej, aczkolwiek brzmienie jest nadal typowo akustyczne. Budowa przystawki, układ elektro, elektroniczny, do tego przystawka piezoelektryczna wbudowana w mostek. W tym momencie grając koncert typowo akustyczny, jak widzieliśmy nieraz w przypadku Nirvany Unplugged, widzieliśmy w przypadku Erika Claptona w M T V też koncert Unplugged. Te gitary w telewizji Dami też, no.
W telewizji Dami też.
<laughs> Te koncerty nie były mikrofonowane, tylko zapodane instrumenty elektroakustyczne o brzmieniu typowo akustycznym, aczkolwiek mówię, akustyk nie musiał ustawiać mikrofonów, nagłaśniać tego wszystkiego, bawić się nieraz ze sprzężeniami, które często wynikają w przypadku za dużej ilości mikrofonów na jednej scenie, gdzie mamy jeszcze pełno różnych odsłuchów. Stosuje się przystawki montowane w otwór, w otwór rezonansowy.
Które aczkolwiek do końca już tak doskonale nie brzmią jak przystawki piezoelektryczne. Wiadomo, najlepszym sposobem na przykład jest jednak omikrofonowanie, na przykład to się zawsze stosuje w studiach nagrań. No ale to znowu też inna bajka, bo jest mikrofon zupełnie innej budowy, którego też nie wykorzystamy na scenie. Jest to zbyt czułe urządzenie, jednocalowa kapsuła i nawet szmery.
To przyszłym rock'n'rollowcom, a więc dwunastolatkom, piętnastolatkom, a może i wcześniej. E, czym się ta gitara różni? To jest gitara akustyczna, gitara klasyczna, czy to jest e, zabawka?
Znaczy nie, zabawką już nie nazywamy tych gitar, ponieważ w tej chwili konkurencja już nie śpi, jak to się mówi. Instrumenty tak w ciągu, nie wiem, dwóch, trzech lat swój poziom dwukrotnie zyskały. Pod względem wykonania, brzmienie wiadomo, jeszcze jest jakieś tam dosyć amatorskie, ale te gitary na pewno stroją. Na pewno są wygodne. Nawet mamy pole do popisu, żeby ją wyregulować tak, żeby tak jak w tym przypadku instrumentu struny leżały dosyć nisko, czyli gitara była miękka, wygodna do gry. Aczkolwiek wiadomo, no, brzmienia koncertowego z tych gitar jeszcze nie będziemy mieli, ale rodzic do nauki na takim instrumencie może spokojnie kupić gitarkę tam rzędu do pięciuset złotych i już to będzie gitara nawet na wszystkie lata nauki szkoły muzycznej, spokojnie.
Wspomniałeś o cenach. Od pięciuset do ilu?
Do, to już można dwadzieścia pięćdziesiąt tysięcy. Instrumenty lutnicze zaczynają się najbidniej od mniej więcej dziesięć tysięcy złotych.
Czy są basy akustyczne?
Oczywiście.
Pudła.
Nawet gdzieś mieliśmy. Zaraz poszukajmy.
Rozglądamy się za basem.
Jest, wisi, wisi. Piąta gitara z prawej strony, bas akustyczny.
Piąta gitara z prawej strony, bas akustyczny. Pozwolę sobie ją wziąć. No, słychać, że akustyczny. O, tak wygląda, tak wygląda bas akustyczny. Jak widać, pudło jest chyba większe, prawda? No i struny są rzeczywiście nieco grubsze.
Budowa instrumentu jest zupełnie inna.
Wobec tego, czym różni się ta gitara basowa, akustyczna, od tej, którą trzymasz w ręku, albo tych, które są za mną?
No przede wszystkim budową, pochodzeniem. W ogóle gitara basowa pochodzi jakby nie było od kontrabasu. I jest to instrument typowo grający w sekcji rytmicznej.
Jednym słowem, jest to taki mini kontrabas
Dokładnie.
do grania w poprzek.
Oczywiście też widzieliśmy i na koncercie Unplugged Nirvany i właśnie Erika Claptona. Ten instrument ma specyficzne swoje brzmienie, aczkolwiek jest to bas.
Lżejszy od kontrabasu i wygodniejszy. Można na kolanach położyć, o, poplumkać sobie. Bym coś zagrał, ale prawą rękę mam zajętą.
Mogę podtrzymać mikrofon?
Dobrze, to po nagraniu.
Na ogół te pudła kojarzone były kiedyś z rajdami, z ogniskami, z, no, z balladami, prawda? I dopiero od pewnego czasu można je również zobaczyć i usłyszeć na koncertach rockowych. Jak sądzisz, czym to jest spowodowane, że muzyka rockowa jakby wróciła do, może nie tyle wróciła, co skierowała się w kierunku e, e, takich instrumentów?
Chodzi, ktoś tu powiedział, że dobry rock jest wtedy, gdy go zagramy akustycznie. Już nie pamiętam dokładnie, który to był wykonawca, ale któryś takie mądre słowa powiedział.
No to na zakończenie e, chyba zagrasz e, dobrego rocka akustycznie. A ja sobie idę.
Postukamy się trochę instrumentami.
Jeden zły stosunek, jedna brudna igła. Za późno na ratunek, ktoś podcina ci skrzydła.
Zespół Lawina. Parę słów o sobie.
Cześć, jesteśmy zespół Lawina. Dzisiaj sobie o nas trochę porozmawiamy.
Przez dziecięcy wybryk, zwykłą nieuwagę, zostałeś niewolnikiem skazanym na zagładę.
Zespół Lawina powstał w dwa tysiące drugim roku. Przez nasz skład przewinęło się sporo osób. Obecnie gramy w składzie Mariusz Woźniak na wokalu, Michał Wróbel bas, Mar- Mateusz Bartosiak perkusja. Ja jestem Michał Trzpioła.
Widzę śmierć, piekieł bramy. Jestem chory na AIDS, zostałem
Muzyka, jaką gramy, y, oscyluje w klimatach starego, dobrego hard rocka w stylu Deep Purple, w stylu Perfect. To są właśnie nasze ideały i tego mam zamiar się trzymać.
To były początki, nie pamiętam już, około trzech, czterech lat temu. I w sumie to byliśmy zafascynowani, tak już, jak już kolega powiedział, Deep Purple Perfect. I postanowiliśmy razem z kolegą się nauczyć grać na gitarkach i zaczęliśmy taką grać ostrzejszą muzykę. Przez długi czas w sumie mieliśmy problemy z, ze znalezieniem odpowiednich ludzi do tej kapeli, ale jakoś się udało i teraz się trzymamy razem. Zagraliśmy kilka fajnych koncertów. Jest z tego materiał, myślę, że coś dalej jeszcze będzie fajnego.
Czekaj już niedługo, jeszcze kilka minut. Za chwilę się wypełni klątwa twojego czynu.
Jak godzicie naukę, szkołę z graniem i jak nauczyciele oraz koledzy was oceniają?
Gramy w piątki wieczorami i siedzimy dosyć długo przy tym, a nauczyciele raczej nie wiedzą o tym, że gramy i chyba dobrze.
No to już wiedzą.
Widzę śmierć, piekieł bramy. Jestem chory na AIDS, zostałem pokonany.
Muzyka rockowa. No dla mnie osobiście muzyka w ogóle to jest takie oderwanie się od tego całego świata, czyli to jest zrobienie czegoś lepszego po prostu. To jest taka ucieczka w, w swój własny świat. No dzięki temu czuję się po prostu o wiele lepiej. I mam świadomość, że robię coś i dla siebie, no i dla innych, którzy chcą mnie słuchać. Może nie jest to jakaś niesamowicie wielka liczba osób, no ale jeśli do kogoś trafią, to jest to coś pięknego moim zdaniem.
Widzę śmierć, piekieł bramy. Jestem chory na AIDS. Widzę śmierć, piekieł bramy. Jestem chory na AIDS.
Jakieś plany na przyszłość?
No jak na razie yy, trzydziestego października to jest koncert w Arce. Później zobaczymy. Na razie nie ma jakichś bardziej szczegółowych planów.
Chcieliśmy bardzo grać taką ostrą muzykę i w sumie musiała być nazwa, nie ma jakiegoś specjalnego znaczenia. Wzięliśmy słownik, pierwsza literka L i akurat wypadło na Lawina i tak zostało do teraz.
Widzę śmierć, piekieł bramy, jestem chory na AIDS. Widzę śmierć, piekieł bramy, jestem chory na AIDS, zostałem pokonany!
No i to był zespół Lawina. Powiedział parę słów o sobie, tyle co wiedział, a teraz e, fragment koncertu tegoż właśnie zespołu z Warki. Tam kapela grała i będzie grać trzydziestego października, także jeżeli ktoś chce usłyszeć zespół Lawina na żywo, proponuję już teraz kupić miejscówkę do Warki.
Specjalnie dla was ostatni numer. Czy zmienimy w sobie coś?
Takie nagranie będzie. A bez, a bez tego noktowizora coś takiego
I znów przychodzisz ty, swoim wizerunkiem ty zadajesz mi. Odchodząc ranisz mnie, ile razy już tak było, kto to wie. Jaki jest nasz wielki cel, skoro taką drogą chcemy biec? Więc musisz wiedzieć, że nam się nie ufa, nawet budując mnie. Czy zmienimy w sobie coś? Czy zmienimy w sobie coś?
No i nie ma to jak potęga wzroku. I oto nasz wzrok przeniósł nas na dziedziniec zamku w Szydłowcu. Jak sami widzicie, jest troszeczkę publiczności. Publiczność ciągle nadchodzi, a to dlatego, że już za chwilę na tej właśnie scenie odbędzie się koncert chyba najlepszej romantycznej pary dwudziestego pierwszego wieku. Mam tutaj na myśli oczywiście Anitę Lipnicką i Johna Portera. Posłuchajmy, jak grali.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Ten wieczór poświęcamy to, co dla nas wszystkich jest najważniejsze. Różni są rodzaje miłości. I to jest jeden z tych.
I was crazy about the way you dressed, undressed, all the wild sex and the way you got dressed.
That was then, this is now. You were the pilot in my stormy skies. I fell in love with your cheetah's eyes. But that was then, this is now. Oh, you froze me into yesterday. You're the beautiful murderess who got away. We couldn't tango, but we sure could kiss. That was then, this is now.
After summer came winter, and it all went cold and black. The sun is shining somewhere else and it ain't coming back.
That was then, this is now. Oh, the magic of the moment, the wisdom of the sigh.
Bardzo nieprzyzwoita para. Anita Lipnicka i John Porter. Wrażenia z koncertu.
Chyba nasz najlepszy koncert w ogóle, najbardziej wzruszający i piękny. Dzięki temu, że takie miejsce i że taka super energia się wywiązała tak między, między publicznością i nami.
Takie ludzi.
Naprawdę sama przyjemność grać tutaj dzisiaj było.
Jesteśmy ciągle pod wrażeniem, naprawdę.
Aż głos straciłem.
<clears throat> Nie no, to głos był trochę chłodno, ale yy, jak to mówisz, przyzwoity słowami. Super było po prostu.
Jest to e, trzeci twój etap, bo najpierw był Porter Band, potem e, ty solo, a teraz z Anitą.
Aha. Czyli jaki będzie czwarty etap? <laughs> I może w ogóle się wybuchnie w powietrzu. To jest bardzo, bardzo ciekawe pytanie. Jest tak po prostu w życiu człowieka po prostu widocznie są różne cykle, tak jak się mówi na zachodzie. Co siedem lat, co dziesięć lat. Ja zauważyłem u siebie, co dziesięć lat jest taka gwałtowna zmiana w moim życiu i to się sprawdza się i, i, i to jest kolejny cykl i, i no nie wiem, no to niebo nie ma granicy po prostu.
Ale u Anity też jest to e, trzeci etap chyba, prawda? Bo był Varius Manx, potem ty solo i teraz z Johnem Porterem.
Tak. Tak.
Także czwarty przed tobą.
<laughs> Też.
Czwarty przede mną też. Nie, na razie nie wiemy, jakie te etapy przed nami są, ale na razie tkwimy w tym trzecim. Znaleźliśmy się w nim oboje i jest nam bardzo dobrze. Stąd nasza decyzja, że dalej gramy razem, bo jest nam tak dobrze w tej konwencji i, i w tym wydaniu, że nie myślimy na razie o solowych projektach. One na pewno gdzieś tam zaczną się rodzić za jakiś czas i będziemy mieć potrzebę rozłączenia się, ale na razie, na razie jeszcze to nie grozi nam. Na razie jest etap trzeci.
Nie, to nie może być groźba, po prostu każdy musi się rozwijać jako artystą tak zwany, z małą A. Um, już wiemy, że na pewno po tym, co my będziemy robić, trzeba skupić się na płycie solowej Anity. A ja, tak jak zwykle w całym swoim życiu w Polsce, będę gdzieś tam na peryferię, coś tam wydaję, może parę ludzi <laughs> kupują i będzie fajnie. Po prostu zaczynałem swoją karierę muzyczną w Polsce zupełnie tak zwanej bez świadomości. Zacząłem grać, spotkałem się z Marek Jackowski, który Ostrowska i tak dalej. Jackowska, przepraszam, i po prostu zaczynałem grać.
I tak już zostało.
Do końca życia. Jeszcze będę grał w grobie.
To naszej miłości znak. Kto wie, jak długo będzie trwać. Ta róża na naszej poduszce Przygląda się nam dzień i noc i błaga nas, byśmy zawsze w opiece swej mieli ją.
Tu żyjemy w czasach, w których wszystko się przewartościowało. To, co kiedyś było ważne w życiu, przestało mieć jakiekolwiek znaczenie. Mówimy o jakichś takich wzniosłych sprawach typu y, na przykład honor, typu lojalność, miłość. Takie wyższe uczucia przestają się liczyć. Wręcz jesteś uważany jako mięczak, jak okazujesz uczucia. Y, dzisiejszy świat należy do ludzi twardych, bezwzględnych, bezkompromisowych. Y, I, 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 w, tak, i w, i w cenie są cechy, które kiedyś nie były pozytywne, a dzisiaj są jak najbardziej, czyli przebiegłość, chamstwo i tego typu sytuacje, więc myśmy nazwali tę płytę dosyć przewrotnie, bo wiadomo, jest to właściwie wszystko o miłości, co tam się znajduje w większości.
Wysokie obsesje.
I wydawało nam się, że, że będziemy właśnie bardzo nieprzyzwoici, prezentując taki staroświecki model i podejście do, do życia.
Oprócz tego jesteśmy przyzwoici w tym sensie, e, dostaliśmy, dostaliśmy bardzo negatywny ocenę od znajomych, rodziny, środowiska, pod względem, że ja śpiewam z Anitą i Anita śpiewa ze mną, czyli jej strona powiedziała po cholerę z tym Porterem, prawda, i, i moja strona po cholerę z taką lalką popowej, tak jak ty lubisz określić siebie.
Środowiska tak zwanego. Że jesteśmy razem, tak.
E, czyli to też nie przyzwoite, ale po prostu zawsze mnie fascynowało to połączenie e, <clears throat> skrajności, na przykład jak John McLaughlin grał na gitarze z, z Shakti, nikt nie mówi, że co ty robisz, stary, grasz takim facetem, hinduski muzyka, a po prostu mimo wszystko połączenie różnych świat muzyczny może być bardzo y, skuteczny i bardzo fajnie sprawa.
Skrajności.
Czym dla was jest ta miłość?
No miłość widocznie nie zna granic, bo dla niej nie było istotne, kto ile ma lat i skąd pochodzi. To są tylko ludzie, lubią szufladkować. Natomiast uczucia nie podlegają żadnej, żadnym obliczeniom ani żadnej premedytacji.
Właśnie nie ma żadnego reguły po prostu.
Tak. Także my po prostu jesteśmy razem, bo nam jest dobrze razem i
Tworzymy razem, siedzimy na kanapie, tworzymy muzykę, pijemy białe wino i jest po prostu bardzo fajnie. To nie jest taki nawet okres miodowy, po prostu już no, dwa lata i jakoś idzie bardzo.
już jesteśmy ponad dwa lata razem, także
Powiedz mi, że powrócisz.
Ja muszę już iść. Każdy nasz pocałunek może ostatnim być.
To są momenty, że oczywiście tak, jak Anita bardzo ładnie powiedziała w, w trakcie koncertu, gdzie wczoraj oczywiście nakrzyczała na mnie, bo był zdenerwowany, nawet nie z moim winie, tylko po prostu życie nagle otwiera drzwi i jeb na głowę, tak jak życie robi. I ja jestem najbliższy, ale szanuję takie szczerości i jest okej, po prostu, jeżeli ja rozumiem, że to jest to, a nie jest, bo coś we mną jest nieporządku, to nie ma problemu. I, i, i lubię jej, kocham jej za tę szczerość. I nie ma problemu.
A ty za co?
Ciągle ją robi herbatę co rano.
To rano.
E, Anita...
Tak dzisiaj, kiedy po noc, kiedy krzyczała na mnie.
Nie da mi powiedzieć. Anita, Anita, a ty za co kochasz Portera?
Myślę, że za to, że jest tak inny niż wszyscy ludzie, których spotkałam do, do tej pory. Jest niezłym oryginałem po prostu. Za, no tak, tak, to widać i, i, i to, to się czuje na co dzień, jak się żyje z takim człowiekiem.
To widać.
Lubię go za jego egzotykę, za to, że jest zupełnie, yy, za egzotykę myślenia, za to, że zawsze idzie pod prąd, że myśli zupełnie innymi kategoriami niż wszyscy dookoła. Jest po prostu wyjątkowy, za to go kocham.
No.
A ty za co Anitę kochasz?
Za to jest e, przede wszystkim jest bardzo niesamowite wierna osoba. Ona e, jest bardzo konkretną osobą. Jest bojowa, jest walcząca dziewczyna. Jak ona, ja bardzo szanuję ludzi, którzy mają cel i wszystko jedno, jakie są przeciwko warunki, ona tak idzie po swojemu i, i, i za to cię bardzo kocham, bo ona daje mi taką stary grad lekcję, że wszystko można robić, tylko trzeba być bardzo zdeterminowany, nie patrz na lewo, nie patrz na prawo, tylko po prostu rób to. I, i, i uważam, to jest bardzo zenistyczne, to jest super po prostu. Kocham ją za to. Medialnie nie istniejemy prawie.
Nie ma nas w telewizji.
I, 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 a mimo wszystko istniejemy dzięki ludzi, czyli to jest tak samo jak historia z Helikopters, to tak samo jak twoją pierwszą płytę solową. Po prostu ludzi kupuj, kupują, czyli nakręcają i okazało się, że trafimy wprost do ludzi.
Napędzają.
Nie potrzebujemy te całej machinacje medialne do tego.
Came winter and it all went cold and black. The sun is shining somewhere else and ain't coming back. That was then, this is now. Oh, the magic of the moment, the wisdom of a sigh. You held me so fiercely through those endless nights. That was then, this is now. Oh, you froze me into yesterday. You're the beautiful murderess who got away. We couldn't tango, but we sure could kiss. That was then, this is now.
No i zakończył się koncert. Było romantycznie i nostalgicznie. A teraz pójdziemy na wywiad z gwiazdami. To był żart, ale teraz już naprawdę idziemy porozmawiać z bardzo nieprzyzwoitą parą polskiej sceny muzycznej.
Dobrze, trzymajcie oko na wzrok.
To był John Porter i Anita Lipnicka. Pozdrawiamy.
Nagrało się?